Szanowni Państwo, chciałbym podzielić się z Wami dzisiaj moimi refleksjami dotyczącymi samej Ukrainy i misji, którą przyszło nam pełnić. Mówię nam, bo mam na myśli nie tylko mój urząd, jak słyszeliście Państwo, zupełnie nowy, ale również organizację i zespół Stowarzyszenia Polska-Ukraina, które, który jest wspólny, można powiedzieć dzisiaj, z zespołem Konsulatu Honorowego Ukrainy. Pozwólcie, że zaprezentuję ideę, która nam przyświeca. Zaprezentuję kilka wybranych, konkretnych spraw, którymi żeśmy się zajęli, a także wprowadzę Państwa do już wystąpienia mojego kolegi, Ryszarda, który opowie o festiwalu Ukraińska Wiosna nadchodzącym już niedługo. Pojawił się tutaj kontekst stadionu, oczywiście kalendarz najważniejszych wydarzeń kulturalnych Wielkopolski. Dzisiaj, można powiedzieć, zamykamy pewien cykl, otwiera się nowy. Za chwilę euro już za pięćdziesiąt dni. Od dzisiaj dokładnie pięćdziesiąt dni mamy euro w Poznaniu. Za dwadzieścia dwa dni mamy jubileuszowy piątą, jubileuszową piątą edycję festiwalu. Niewątpliwie ten cykl wydarzeń jest istotny dla wszystkiego, co udało nam się zrobić, a trochę nam się udało zrobić i, i, i dla, dla tego, dla wszystkiego, nad czym pracujemy w dalszym ciągu. Ale rzeczywiście samo euro powoduje, że będziemy chcieli się zmienić i, i, i robić również inne rzeczy. Dwa słowa o tym powiem za moment. Jak widzicie Państwo, wplatam w ten cykl wydarzeń oficjalnych również ważne elementy związane z moim osobistym życiem, z życiem mojej rodziny. Odejście mojego taty w zeszłym roku spowodowało, że no, staliśmy przed bardzo trudną decyzją i nie przyszło mi łatwo ją podjąć. Dziękuję też przy tej okazji panu ambasadorowi za, za zachętę rok temu do podjęcia tego wyzwania. Cóż, mógłbym powiedzieć, gdybym nie podjął tej decyzji, cóż znaczyłyby słowa Horacego non omnis moriar? To wszystko.
Jest jeszcze druga grupa motywacji naszego stowarzyszenia. Mam na myśli to, w którym miejscu dzisiaj jest Wielkopolska, jeśli chodzi o odczytywanie Ukrainy, o nasz dystans do niej. Nie jest, mówiliśmy o tym przy wielu różnych okazjach, powtórzę, my czujemy się znacznie bardziej związani, my Wielkopolanie, znacznie bardziej związani z zachodnią Europą, z, z, szczególnie z naszym zachodnim sąsiadem, ale nie tylko. Wydaje nam się, że znacznie bliżej nam jest dzisiaj do Brukseli niż do Kijowa. W powszechnym mniemaniu jesteśmy bardzo blisko Europy i przekłada się to na naszą mentalność i sposób patrzenia. Ukraina jest czymś mało znanym dla Wielkopolan. Jest tym coraz lepiej, ale w dalszym ciągu jest czymś mało znanym. Staramy się to zmienić. Ciekaw jestem, ilu, ile osób na sali zdaje sobie sprawę z tego, że Poznań leży dokładnie po środku, niemalże co do kilometra, między Brukselą a Kijowem. Jesteśmy w połowie dystansu między stolicą Unii a stolicą Ukrainy. Bardzo bym chciał, żebyśmy potrafili my jako Wielkopolanie w taki sam sposób i z taką samą bliskością myśleć, myśleć o Europie Zachodniej, jak i o naszych, naszym wielkim sąsiedzie ze wschodu. Mówię o tym z pełnym przekonaniem. Może to, może to bardzo odważne słowa, ale jest, mówię z tym pełnym przekonaniem, że my, Wielkopolanie, nawet bardziej tego potrzebujemy niż Ukraina. Ukraina jest wielkim krajem i sobie poradzi. Natomiast to, żebyśmy my w Wielkopolsce mieli w sobie dużo zrozumienia i świadomości, jak ciekawym krajem jest Ukraina, to, to nas wzbogaci i na tym nam najbardziej zależy. Stąd też w zeszłym roku, kiedy podjęliśmy próbę takiego przedefiniowania, zebrania najważniejszych elementów naszego działania, postawiliśmy na to, aby misją stowarzyszenia było to hasło, które przyświecało w zeszłym roku ukraińskiej wiośnie oraz tegorocznym naszym tegorocznemu festiwalowi. Poznaj sąsiada. Poznaj sąsiada jako misja naszego stowarzyszenia, jako też misja konsulatu, jako moja misja osobista. Na, na tym nam najbardziej zależy. Jesteśmy po to, aby jako nowoczesna organizacja pozarządowa budować prawdziwe więzi społeczne między Polską i Ukrainą.
Największy potencjał w tworzeniu i wzmacnianiu tych relacji widzimy w edukowaniu dzieci, współpracy w dziedzinie kultury i sztuki, a także w budowaniu zaangażowanej pomocy społecznej. To jest, to są te najważniejsze obszary. Priorytetem jest dla nas praca na terenie Wielkopolski, jak wspomniałem. To jest nasza tożsamość, to są na, na nasze intencje, ale ambicje również. W związku z tym od tego roku uznaliśmy, podjęliśmy decyzję o zmianie domeny w tym świecie wirtualnym, jakże ważnym w dniu dzisiejszym. Poznaj Sąsiada kropka org. To jest domena, na której od dzisiaj uruchomiliśmy, dokładnie dzisiaj rano uruchomiliśmy nowy serwis internetowy, w którym można przeczytać o naszych projektach, można się zapoznać z, z szczegółami naszych działań oraz tam znajdzie się również zakładka, w której znajdziecie Państwo wszystkie informacje czysto konsularne. Chciałbym również jako przykład naszych działań, które już się toczą, podać kilka przykładów takich pozakulturalnych, tak żebyśmy nie byli tylko i wyłącznie przez Państwa utożsamiani z samą ukraińską wiosną. Wśród naszych działań jest projekt póki co bardzo mały, ale mamy ogromny zapał do tego, żeby rozwinąć go w przyszłości. Jest to szkolny projekt poznawczy dla młodzieży, dla młodzieży szkolnej. Niewiele z osób pewno, które są na sali, wie o tym, że od pewnego czasu, od września, realizujemy w jednej z poznańskich podstawówek dla klas szóstych program pełnorocznych zajęć edukacyjnych związanych z Ukrainą. To są zajęcia o różnorodnej tematyce, wzbogacane dodatkowymi atrakcjami, żeby dzieci się czuły zaangażowane. Robimy to po to, aby na bazie tego projektu pilotażowego zbudować cały pakiet programowy możliwy do wykorzystania w ramach zajęć nieobowiązkowych w wielkopolskich szkołach. To jest nasz cel na kolejny rok, aby tego typu działalność rozwinąć. Wyobraźcie sobie Państwo, że są w Wielkopolsce dzieci, wcale nie ich jest tak mało, które nie mają nawet świadomości tego, że funkcjonuje, że, że funkcjonuje coś takiego jak język ukraiński. Po prostu cyrylicę utożsamiają automatycznie z językiem rosyjskim, co wydaje się, no mówię to już z pewnym zażenowaniem, tak? Znaczy musimy nad tym popracować i to jest taki obszar, na którym nam bardzo zależy.
Innym projektem o charakterze społecznym był projekt zeszłoroczny, to jest przykład zeszłorocznej inicjatywy Wyślij Śpiocha na Ukrainę. Była to akcja charytatywna dla dzieci z biednych rodzin ukraińskich. Przygotowaliśmy kilkadziesiąt paczek wysłanych na Ukrainę, łącznie razem kilkaset kilogramów do, za pośrednictwem naszych partnerów ukraińskich, którzy mają dobre rozeznanie co do osób potrzebujących tego typu pomoc. Dzięki ofiarności mieszkańców Poznania i Wielkopolski udało się zrealizować. Jest wreszcie projekt związany już ze sferą gospodarczą. To jest też ważne pole budowania integracji polsko-ukraińskiej. Bardzo się cieszę, że mogę zapowiedzieć, dokładnie za miesiąc odbędzie się pierwsze Wielkopolsko-Ukraińskie Forum Gospodarcze. Na stronie Ukraine Connection E U można znaleźć pełen program, wszystkie szczegóły organizacyjne. Bardzo się cieszę, że mogę Państwu dzisiaj o tym powiedzieć, że realizujemy ten projekt pod patronatem Wielkopolskiej Izby Przemysłowo-Handlowej i pana marszałka Woźniaka. Więc można powiedzieć, staramy się działać na różnych polach, oczywiście w ramach naszych skromnych możliwości.